Hatsune Miku to postać, którą kojarzy każdy. Chińska influencerka, która obecnie zajmuje szczyty listy Radia S K. Każdy słuchał choć raz ten cover.
あらちゃちゃやりびたびびんらばりたんびんらんでんらんど。
I choć ostatnio nasze myśli są skierowane ku zachodowi, to moja redakcja odkryła coś niesamowitego, co jest powiązane z tą piosenkarką. Mili Państwo, uroczyście składam pytanie, które brzmi: czy Hatsune Miku to córka Sławomira Mentzena? Na samym początku możecie pomyśleć, kurde, kto to jest ten Sławomir Mentzen?
Chrupek, chrupki, chrupki, chrupki.
Jest Polakiem, żyje w Europie, studiował zarabianie pieniędzy i jako że został magistrem, może korzystać z kodu MOTHERLODE i mieć dużo pieniędzy. Oczywiście jest on również youtuberem, niestety bardzo słabym youtuberem. W jego filmach nie ma praktycznie montażu, korzysta z intra, które były popularne jakieś piętnaście szesnaście lat temu, a kropką nad i może być fakt, że robi let's playe, które trwają już osiemdziesiąt odcinków. Kto tak teraz robi? Mam nadzieję, że porządni, dobrzy twórcy, tacy jak Klepsydra, Świat Internetu czy Kiszczak, przyjrzą się upadkowi tego youtubera. No dobra, ale Mentzen hobbystycznie również podróżuje. Rok temu zrobił ambitne wyzwanie, które aspiruje do filmów Oj Wojtka, w którym odwiedził prawie każdy powiat w Polsce. Udało mu się to, za co nic nie dostał. W wielu wywiadach mówił, że najbardziej podobał mu się Szczecin, gdzie zorganizował giveaway na wyrzutnie HIMARS, a najmniej oczywiście Warszawa. Warszawę należy zbombardować, zrównać z ziemią i pozostawić do rozmnożenia dla bobrów, które zbudują nową Wisłostradę. Na koniec dodam, że ma największe szanse na wygraną. Hatsune Miku to wiadomo, każdy zna. No co mam o niej powiedzieć, <laughs> wy już wiecie o niej wszystko. Ołtarzem na niesamowitości tej osoby są słowa najlepszego dziennikarza w kraju, Stefana Michnika, autora Gazety Wyborczej. Japońska cybercelebrytka, światełko w moim życiu. No dobrze więc, ale skąd uważam, że Hatsune Miku to córka Sławomira Mentzena? Istnieje wiele przesłanek, które za tym idą. Na samym początku popatrzcie na te dwa zdjęcia. Montażysta powinien zatrzymać obraz dla waszego spokoju. Popatrzcie jeszcze trochę. Jeszcze troszeczkę. No właśnie, obie osoby są białe. No dobra, ale wiemy, że to nie wystarcza, ale dowody same się pojawiają. Jak wszyscy wiemy, Miku nie gotuje jedzenia, bo nie ma na to czasu, gotując kolejne bangery dla swoich słuchaczy. Mentzen również nie umie gotować. No właśnie, bangery. Mentzen jako specjal dla swoich subskrybentów wydał utwór zatytułowany Hot sixteen Challenge dwa. Zanalizujmy tytuł tak, jakbyśmy analizowali płytę Eminema Kamikaze. Hot sixteen. Hatsune Miku ma szesnaście lat. Czy jest hot? W Azji jest z reguły gorąco, więc zaliczamy. Dwójka na końcu sugeruje, że chodzi o drugą część, ale nie dajcie się złudzić. Szczególnie, że Mentzen posiadał według naszych niepotwierdzonych informacji tylko jedno dziecko, a czy więc drugie to Hatsune Miku? Zbliżamy się powoli do prawdy i wiem, że jest ona mocna. Tak mocna jak piwo, które Mentzen handluje, a Hatsune Miku również ma swój trunek. Reasumując wszystkie aspekty kwintesencji tematu, wszystko łączy się w jedną historię, która brzmi następująco. Sławomir Mentzen znalazł w kapuście córkę. Najpewniej było to w momencie, gdy Mentzen był kucharzem i walczył o trzy gwiazdy Michelin w Kołobrzegu. Córka popsuła mu te plany, ale nauczyła się gotować, a przynajmniej tak myślała. Kiedy czekała na tatę w pizzerii, została sprzedana w ramach wolnego rynku za czterdzieści pięć tysięcy fałdolców. W trakcie podróży do Korei po raz pierwszy usłyszała, jak rapuje O K.
I przez całą noc mnie zmrużyła oka. Mentzen, uważając, że trzeba zmienić profesję, udał się do śniącego, który wstał i rzucił na niego zaklęcie. Kosztem umiejętności kulinarnych nauczył się pieniędzy. Historia ta jest niezwykle intrygująca i wymaga komentarza od innych osób. Poszedłem do penthouse'a Mentzena o nazwie Nowa Nadzieja, gdzie spotkałem się po kryjomu z lokalnym człowiekiem, który ma tylko trzy manipulacje na demagogu.
Czy mamy tutaj zdjęcie? Czy widzi pan podobieństwo między tą postacią a tą?
<laughs> Dobra, miłego dnia.
Nie zaprzeczył. Nie zaprzeczył. Postanowiłem również napisać do Donalda Tuska, który obronił nasz kraj przed kombinatem. I również nie zaprzeczył. W momencie publikacji materiału nie zgłosił się już nikt, kto chciałby coś powiedzieć. Do powiedzenia czegoś zapraszamy więc do komentarzy. Chciano również poprosić o komentarz biuro partii Razem, ale autor materiału był zbyt pijany, żeby mógł chodzić. Zagadka, choć rozwiązana, do dzisiaj jest nierozwiązana.